Witam wszystkich na moim kanale, Darek z tej strony. Na moim ostatnim materiale zadałem takie pytanie, czy są wśród moich widzów, czy ktoś chciałby zobaczyć e, film o perfumach z tuberozą, z nutą kwiatową tuberozy. I na moje pytanie odpowiedziała Doris. Z tego co widzę, Doris praktycznie pod każdym moim filmem pisze mi bardzo miłe komentarze, za co też jestem wdzięczny, bardzo dziękuję, a więc mogę powiedzieć śmiało, że jest to moja stała widzka. I odpowiedziała, że bardzo chętnie zobaczyłaby materiał właśnie, nie może się doczekać materiału o perfumach z tą właśnie nutą. I tym samym właśnie chciałem powiedzieć, że Doris, ten film dedykuję Tobie. Perfumy, o których dzisiaj będzie mowa, są to perfumy z domu, o którym już wspominałem na moim kanale i powiem Wam, że przedstawiałem ten dom właściwie w samych superlatywach i to nie są słowa na wyrost, ponieważ z tego co ja widzę, naprawdę ktoś wziął się do roboty, wkłada dużo serca w to co robi i naprawdę chce, żeby te perfumy się wyróżniały, żeby można powiedzieć w obecnych czasach, no ciężko jest naprawdę trafić dobre perfumy, nawet, yy, nawet za te grube kwity, za, yy, za grube pieniądze, yy, naprawdę trzeba się dobrze yy, naszukać, żeby znaleźć coś, yy, coś wyjątkowego, a przede wszystkim to, na co ja zawsze zwracam uwagę, a zwracam uwagę na jakość. I powiem Wam, że ten dom naprawdę y, może się pochwalić bardzo, bardzo wysoką jakością składników, a co za tym idzie samym y, produktem końcowym. Y, może być nawet y, do, dobrą wizytówką może być to, że do pierwszej kolekcji perfum y, z tego domu zaangażowana była Cecile Zarokian, a więc no nie byle kto. Jest to naprawdę bardzo, bardzo uznany nos w świecie perfumowym. A wydaje mi się, że to, że to jest taki jej dopiero początek. Ona jeszcze nie pokazała tego, co potrafi. I tak, o tych perfumach już na pewno, znaczy o tych nie, o tym domu już wspominałem, ale muszę powiedzieć też, że to nie jest mój kolejny raz i na pewno nie jest ostatni raz, ponieważ mam jeszcze perfumy z tego domu, o których nie wspominałem, a tam też są takie perełki, że naprawdę warto jest o nich wspomnieć, kilka słów powiedzieć. Kto lubi, kto lubi nutę irysa, to mogę następny odcinek, znowu podobne pytanie jak w moim poprzednim odcinku, mogę zrobić film o perfumach irysowych. Wydaje mi się, że chyba najlepszy irys, jaki w życiu wąchałem.
Ale wracając już do perfum, do głównego bohatera dzisiejszego odcinka. Perfumy te będą z amerykańskiego domu perfumowego o nazwie Benigna Parfums. A więc tak jak mówiłem, o tych perfumach już było u mnie na kanale, ale <clears throat> to jeszcze nie jest moje ostatnie słowo. Taka szybka prezentacja, a więc od, ja rozpakowałem, żeby za długo nie trwało. Wszystkie perfumy przychodzą w takim worku, w takiej sakwie. Wszystkie, nawet te, akurat to jest siedemdziesiąt pięć mililitrów, ponieważ w pojemności, które można nabyć w tym sklepie, są to siedemdziesiąt pięć mililitrów i trzydzieści mililitrów. A więc i te, i te przychodzą właściwie w takich samych opakowaniach. A więc taka sakwa. Później mamy pudełko kartonowe i na końcu jest właśnie ta skrzyneczka i w skrzyneczce jest flakon. A więc tak wygląda, tak wygląda wszystko w środku. Trochę muszę, muszę uważać, żeby mi nie wypadło. Jest jeszcze, dostajemy, to też w każdym flakonie jest taka ściereczka, żeby przetrzeć flakon z paluchów. Bardzo mi się to podoba. To jest coś podobnego jak dostajemy na przykład w okularach, jeśli kupujemy okulary. Później jeszcze w środku znajdziemy, to jest taka rozkładówka, a więc informacje właściwie o wszystkich perfumach z całej kolekcji, z całego domu. Takie szybkie zapoznanie się. I mamy już samą skrzyneczkę, flakon tutaj jest ładnie wyłożony taką satyną, chyba czymś takim, miękka gąbka. Tak wygląda w środku. Też wszystko, naprawdę wszystko jest na, tutaj nie mogę yy, powiedzieć nic złego na samą prezentację. I mamy sam flakon. Flakon też już Wam prezentowałem. Flakony są yy, chyba, yy, chyba poza yy, albo oprócz yy, tymi flakonami yy, z Bliskiego Wschodu, yy, z Hind al-Oud na przykład. Wydaje mi się, że, się, wydaje mi się, że są to jedne z takich najładniejszych, naj, najbardziej elegancko prezentującymi się flakonami. Ale do rzeczy. Perfumy, o których dzisiaj będzie mowa, są to perfumy z domu, jeszcze raz wspomnę, Benigna Parfums, a te nazywają się Greatness.
A więc tak wygląda korek. Korek jest powlekany dwudziestoczterokaratowym złotem. Yy, korki, jeśli chodzi o zatyczki, jest to inspiracja mm, angielską koroną królewską. Yy, czy tymi, nie wiem ile tam tych koron jest, w każdym razie, ponieważ nie jestem pewien, czy wszystkie, wszystkie przynajmniej z pierwszej edycji one wyglądały inaczej, ale tutaj właśnie jest ta korona, ponieważ kolekcja, do której należą te perfumy, nazywa się Royal Essence Collection. A więc no taka królewska. Yy, kryształowe, kryształowe flakony. No tutaj naprawdę takie yy, pre- prezentacja sama, yy, powiedzmy takie perfumy na prezent, to naprawdę mogłyby wywołać yy, szok u yy, osoby, która by te perfumy dostała. Przynajmniej ja, ja na pewno gały by mi wyszły z orbit, ponieważ no jest, jest się czym pochwalić, naprawdę jest się czym pochwalić. A więc tak to wygląda w bliższej perspektywie. I teraz tak, wspomniałem, że e, wspomniałem, mówiłem, że perfumy wyrywają z butów. Powiem Wam, że y, co miałem na myśli? Powiem Wam, y, że perfumy te, y, na pewno są to perfumy, z którymi ja nigdy wcześniej nie miałem do czynienia. Ale coś podobnego, coś podobnego, oczywiście nie to samo, ale mniej więcej perfumy, które mógłbym zaliczyć do tej samej rodziny, drużyny, tylko grającej na innej pozycji. Yy, troszeczkę coś podobnego yy, wąchałem i było to, były to perfumy z domu, yy, jak się nazywa, yy, Fragrance du Bois, a perfumy nazywają się Oud Jaune. To jest coś troszeczkę, troszeczkę podchodzącego. Oczywiście tutaj yy, zrobię taki mm, krótki przerywnik, ponieważ o ile wiem, te perfumy zostały strasznie przechrzczone, te Oud Jaune. One kiedyś naprawdę, naprawdę miały bardzo, bardzo wysoka jakość, ale już jakieś te nowe takie rozlania, to spadło im naprawdę dużo z tej, z tej mocy, z tego, z, z jakości. A więc ja nie, <clears throat> ja nie jestem pewien też, z którego rozlania ja miałem próbkę. Ale mniej więcej coś troszeczkę podobnego.
I tutaj to są perfumy kwiatowe, to są perfumy uniseksowe, ale i to, że są perfumy uniseksowe, powiem Wam, że jakość tych perfum jest taka, że te perfumy żyją. To, co ja lubię najbardziej. Po tym można stwierdzić, że mamy do czynienia z naprawdę wysokiej jakości perfumami, że, yy, że to są perfumy, perfumy, które się zmieniają, jak, jak ja to nazywam, które żyją. To nie jest tak, że za, zaaplikujemy i te perfumy od samego początku, powiedzmy, do samego końca mm, będą właściwie pachniały tak samo. Wydaje mi się, że większość perfum takich drogeryjnych właśnie w ten sposób działa. A tutaj mamy to, że te perfumy chodzą, one żyją, one, one się zmieniają. I tak jak na początku y, są y, naprawdę bardzo, bardzo uniseksowe, mógłbym powiedzieć nawet, że y, delikatnie skręcające w stronę kobiet, tak już y, po dobrym czasie, po wyschnięciu, troszeczkę mogłyby nawet skręcać w stronę panów, ale wciąż zachowując swój uniseksowy status. Co my tu mamy? Mamy tutaj, chodzi mi o nuty, mamy tutaj jaśmin, jest tutaj pieprz syczuański, jest indyjska tuberoza, jest ambretta. Ambretta, tutaj też stanę na chwilkę, ambretta to jest zamiennik piżma. To są takie malutkie ziarenka, o ile dobrze pamiętam, to rośnie dziko, one są zbierane w Ameryce Południowej, chyba tylko tam występują, w Argentynie, o ile się nie mylę. I jest to właśnie zamiennik, zamiennik piżma. Jest to też to, że to jest na przykład roślinny zamiennik od zwierzęcego piżma, ale powiem Wam, że z tego, co ja się dowiedziałem, to jest naprawdę bardzo, bardzo drogi składnik, ponieważ z tego względu, że rośnie dziko i tak dalej, i tak dalej, zbieranie tego jest pracochłonne, a więc to ma swoją cenę. Ale też z tego, co ja się dowiedziałem, jest to chyba najbardziej przypominający swoim charakterem właśnie zapach do tego piżma zwierzęcego. A więc ambretta jako piżmo i kwiat pomarańczy. I właściwie, tak jak z tego, co można zobaczyć, perfumy nie ma tu jakoś dużo nut, składników nawalone i dlatego może te perfumy też są łatwe w odbiorze. I teraz tak, tak jak wspomniałem, to są perfumy kwiatowe. Ja tutaj już zaaplikowałem sobie jakiś czas temu, one już trochę przysiadły. Powiem Wam, że Yy, nie wiem, jest brak słów, naprawdę, i, i nie palę tutaj głupa, ponieważ takie perfumy yy, z taką jakością otwierają się właśnie jaśminem i tuberozą. To wszystko jest maślane, kremowe, bardzo przyjemne. Yy, mimo tego, że mamy tutaj kwiat pomarańczy, nie są to perfumy takie, yy, tak jak świeżaki nieraz mamy, a więc yy, pikantne od tych cytrusów. Nie. Perfumy bardzo, tak jak wspomniałem, kremowe, maślane, bardzo gęste. Chodzi mi o właśnie o, <clears throat> o sam sok, o sam charakter tych perfum. Właśnie są bardzo musujące, bardzo gęste. I tak, ten jaśmin tutaj i ta tuberoza. Ta tuberoza to jest aż taka miodowa. Czuć tutaj pieprz. Jedynie z tego pieprzu, co ja mógłbym powiedzieć, jest właśnie taka delikatna nutka pieprzowości. Nawet mógłbym powiedzieć yy, takiego dymku może troszeczkę. Pieprz nieraz pachnie, przynajmniej dla mnie. Ja mam uczulenie na pieprz, zawsze kicham. Nie jest to jakieś złośliwe uczynienie, uczulenie, ale gdy mam do czynienia z takim żywym, świeżym pieprzem, zawsze muszę kichnąć. A więc troszeczkę mi to daje takiego yy, posmaku dymnego. I tutaj mamy coś troszeczkę ja, to co ja dostaję. Troszeczkę, ale to jest naprawdę delikatnie. A więc kwiaty, na pewno kwiaty, ale tak jak wspomniałem, ta tubur, tuberoza i jaśmin bardzo gęste, troszeczkę tego, yy, troszeczkę tego pieprzu i powiem Wam, że to piżmo. Być może tutaj piżmo, tutaj piżmo, jak już to wszystko usiądzie, ponieważ na samym początku mamy właśnie do, do czynienia, ale jest to aż, jest to aż normalnie niewyobrażalne. Ja spróbuję tutaj zaaplikować po drugiej stronie, na drugi koniec takiego świeżego. Tak wygląda. Przy okazji pokażę Wam jak... A więc piękna mgiełka. Atomizery też naprawdę e, świetnie e, robią robotę. Uch. Bardzo, bardzo dużo kwiatów na samym początku. Właśnie tak jak y, przypomniałem sobie jeszcze raz, może na szybko, jest tutaj jednak troszeczkę może tego kwiatu pomarańczy, ale to jest tylko na otwarciu. Na otwarciu właśnie dużo kwiatów, troszeczkę tego kwiatu pomarańczy. Tak, a później jak już usiądzie, to zostaje właśnie ta maślaność kwiatów. Tak jakby troszeczkę miodu tutaj było.
Piękne. Ambretta jest tutaj też, właśnie, no piżmo jest tutaj podkreślone. Jest też troszeczkę słodkości. Wydaje mi się, że widocznie, nie wiem, nie ma nic tutaj takiego y, słodkiego, y, typowego y, słodkiego, ale któryś kwiat, może jaśmin, może, y, może kilka nut właśnie dają akord y, słodkowości. I właśnie jest tak, jest troszeczkę słodkowości, ale to nie jest taka muląca słodkowość. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemna. I teraz tak, po <clears throat> jak już y, odejdzie ta, y, odejdzie ta taka y, naprawdę duża fala kwiatów, którą dostajemy na samym początku, zostaje delikatne piżmo i zostaje właśnie drzewo sandałowe. I to jest to, co wspominałem na samym początku, że z tego, co ja tutaj dostaję perfumy, otwierają się być może delikatnie kwiatowo, no bo to raczej można było nuty kwiatowe zaliczyć do grona takich, ja wiem, żeńskich nut, a więc może dlatego delikatnie one skręcają w stronę kobiet, ale później, jak już to wszystko ładnie nam usiądzie, to zostaje właśnie yy, zostaje piżmo i zostaje drze- drzewo sandałowe, a więc taki dosyć dobrze wyraźny akord drzewny. I w mojej skromnej opinii to właśnie mogłoby już wyschnięcie bardziej przechylać się w stronę mężczyzn. Aczkolwiek, tak jak mówię, absolutnie to, że jest tutaj ten sandał wyczuwalny, nie tworzy z tych perfum jakiegoś tutaj samca alfa. Perfumy naprawdę bardzo, bardzo bezpieczne. Powiem Wam, że naprawdę jestem pod wielkim, wielkim wrażeniem. Mam, o ile się nie mylę, już trzy perfumy z tej kolekcji Royal Essence. Jest chyba wszystkich sześć. Zobaczę może do końca roku. Taki mam plan, że jeszcze chyba trzydziestki sobie dokupię, ale to też nic, nic z pośpiechem. Powiem Wam, że może będą jakieś, jakieś przeceny, ponieważ zdarzają się tam też obniżki cen, a więc będę miał to na uwadze. I powiem Wam, że naprawdę to jest chyba jedna z takich, jedna z takich kolekcji, którą chciałbym naprawdę u siebie mieć. To jest coś podobnie jak miałem z Hind Al Oud, prawie całą kolekcję sobie wymarzyłem i prawie całą kolekcję mam. I powiem Wam, że tutaj jest bardzo, bardzo podobnie. Które perfumy byśmy nie wzięli do ręki, to spełniają swoje zadanie. Perfumy są, oczywiście są różne, ale perfumy, jeśli chodzi o moc, jeśli chodzi o jakość, no to jest, to jest pierwsza liga. To ja bym te perfumy mógł spokojnie porównywać tutaj do jakichś takich wielkich graczy jak Roja, jak właśnie Fragrance du Bois, chociaż muszę Wam powiedzieć, że mam tutaj jedne takie perfumy od nich, nie wiem, jakoś cienko, cienko, cienko się tam chyba dzieje, bo perfumy jakiegoś specjalnie wrażenia na mnie nie zrobiły, ale mniej więcej mógłbym powiedzieć, że naprawdę to jest taka światowa liga, jeśli chodzi o perfumy. Z tego, co ja znam, z tego, co ja poznałem, to naprawdę mógłbym je umieścić na najwyższej półce. Yy, Powiem Wam, że jeszcze tak wspomnę, że na przykład yy, te perfumy mógłbym trochę zaliczyć do, yy, do drużyny właśnie yy, Musk Palawan, tylko że tutaj mamy, yy, tutaj mamy Tutaj mamy do czynienia z Ylang Ylang. Tu jest naprawdę wyrazisty, ale to jest mniej więcej taki sam charakter perfum. Mocne, gęste i dostajemy naprawdę to, co jest napisane, to to dostajemy. I troszeczkę ja, z tego co ja wyczuwam, troszeczkę tak jakby tutaj te nuty dawały takiej, taki akord jabłka. I ja troszeczkę właśnie tego jabłka, to co ja znalazłem tutaj w Greatness, to jest coś podobne jabłko, jak na przykład jest w Oligarch od Roża. Oczywiście to są perfumy męskie, ale ta jedna nuta tej jabłkowości, ja tutaj mogę ją sobie wyciągnąć, a więc mogę trochę porównać. I to by było na tyle, powiem Wam, z tej prezentacji. A więc yy, naprawdę, yy, nie wspomniałem o mocy, perfumy naprawdę bardzo, bardzo wydajne. To jest, ja jak yy, wiedziałbym, że będę gdzieś w pomieszczeniu na dłużej, a chciałbym użyć tych perfum, to by było dosłownie yy, pół spraya, ponieważ są tak, yy, tak mocno projektują i długotrwałe są, cały dzień mamy z głowy. Mówię, tutaj mamy do czynienia naprawdę z wysokiej klasy yy, sokiem, a więc o to akurat nie musimy się przejmować. Ja tym perfumom, jeśli chodzi o tutaj, do tej grupy, gdybym mógł zaliczyć, ja im daję dziesięć na dziesięć, jedenaście na dziesięć nawet, gdybym mógł, to tyle bym dał, ponieważ te perfumy naprawdę są genialne, są genialne, naprawdę są fajne. Cena, cena robi swoje, ale tak jak mówię, no naprawdę tutaj mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że płacisz i dostajesz. Tutaj nie ma, nie ma żadnego yy, hochsztaplerstwa.
yy, sklepowego, czy nie wiem, czy marketingo, marketingowego i tak dalej. Płacimy, dostajemy. Tym bardziej, że mm, są siedemdziesiątki piątki i są trzydziestki, a więc jest wybór. A więc yy, to by było na tyle yy, z tej prezentacji. Ja pewnie jeszcze o tych perfumach, yy, może będą jakieś zestawienia, pewnie jeszcze o nich usłyszycie yy, z mojego kanału. Gdzieś je pewnie tam jeszcze wrzucę yy, do jakichś yy, bardziej może perfum na ten ciepły sezon. Nie wspomniałem o sezonie. To są perfumy całosezonowe, ale ze względu na ich charakter, że są to perfumy kwiatowe, wydaje mi się, że sezon letni to byłby jesienny, letni, wiosenny, to jest ten sezon taki właśnie optymalny dla nich. Piszcie, jeśli znacie te perfumy albo jakieś inne z tego, z tego domu. Wiem, że są widzowie. Jest Jurek na przykład, którego zdjęcie ostatnio wrzucałem tam na społeczność, który robił zakupy w tym domu i o ile się nie mylę, chyba trzy albo cztery flakony dostał. Wiem, że Doris właśnie, której dedykowałem ten y, odcinek, też coś wspominała, chyba Splendor Grandeur chyba kupiła, czy miała zamiar kupić, a więc też napisz, Doris, jak to u Ciebie wygląda, co myślisz o tym domu, co myślisz o tamtych perfumach i ogólnie będzie miło za kciuk w górę, komentarz, a my widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej.